Cześć, w tym filmiku pokażę Wam, jak ochronić się przed stratą danych oraz jak zaoszczędzić właśnie na tym czas. Przydatny jest tu tak zwany backup, czyli kopia danych. Ja dzisiaj przejdę do narzędzia, które pozwala nam wykonać taką kopię danych, co normalnie potrzebowaliśmy by jakiegoś pendrive'a bądź sporych umiejętności informatycznych. Jednak ja skupię się właśnie na tym narzędziu. Więc przechodzimy sobie w przeglądarkę, wpisujemy narzędzie Easy to do Backup. Wchodzimy na oficjalną stronę. Jest to darmowe narzędzie, więc tym bardziej warto go używać. Mamy darmowe pobieranie. Ja przed chwilą pobrałem już na swoim komputerze, więc nie ma potrzeby, bym pobierał go jeszcze raz. Jednak instalacja jest banalnie prosta, a co za tym idzie, zaraz po zainstalowaniu pozwala nam na korzystanie z tej oto aplikacji. Więc wychodzimy z przeglądarki i teraz skupimy się głównie na tej aplikacji. Klikamy jako administrator na komputerze, że potwierdzamy, czyli tak. W tym momencie uruchamia nam się aplikacja. Oferuje ona nam robienie różnego rodzaju backupów. Oczywiście są tu jakieś licencje, jednak w zupełności darmowa wersja powinna wystarczyć. Tak wygląda ekran już po zrobieniu backupu, gdzie mamy tutaj zlokalizowany folder w dysku D o nazwie My Backup, czyli moje kopie danych. Jeżeli chcemy utworzyć nowy backup, klikamy tą ikonkę, czyli nowa kopia danych i tutaj przedstawia nam opcję wybierz, co chcesz zbackupować, czyli jaką, jakiego rodzaju chcesz mieć kopię danych. Możesz mieć kopię danych z pliku, możesz zrobić nawet sobie kopię danych dysku, systemu operacyjnego, a nawet jakichś ważnych danych twojej aplikacji. Ja skupię się na kopii danych pliku. Wyświetla nam się tu taki interfejs, który w tym momencie pokazuje komputer, a co za tym idzie, na tym komputerze, czyli normalnie jak File Explorer, pokazuje takie coś, tylko w takiej bardzo uproszczonej wersji. Przykładowo pozwala nam wybrać, czy chcemy skopiować dane z pulpitu, dokumentów, z jakiegoś ulubionego folderu czy komputera, ale ja przykładowo wybiorę sobie skopiuj dane z dysku. Tu pokazują się wszystkie foldery, pliki i bardzo zależy mi na tym, bym mógł sobie zaimportować bądź zrobić tą kopię danych, przykładowo pliku o nazwie quota. Klikam OK.
Tutaj właśnie będzie folder, w którym będzie nasza kopia danych, więc klikamy Backup Now. W tym momencie tworzy nam się kopia danych. I w tym momencie utworzyła nam się kopia danych. Możemy wyznaczyć bądź zobaczyć tutaj ostatni backup, czyli znaczy dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dokładną godzinę, już oczywiście minęła, ale jest tu siedemnasta trzydzieści sześć i że backup zakończył się sukcesem. No dobra, ale jak teraz przejść i zobaczyć, by pobrać tę kopię danych lub upewnić się, że rzeczywiście została ona wykonana. Przechodzimy sobie do tej lokalizacji, czyli wchodzimy w menedżer zadań, klikamy dysk C, ponieważ jest tutaj jego, jego taki skrót, skrótowa nazwa. Klikamy i szukamy folder o nazwie MyBackup. Mamy tutaj backup. Co za tym idzie? Aplikacja pokazuje nam, że jest to backup pliku, czyli to, co, co zaznaczyłem przed chwilą. Klikamy w to. Tutaj jest właśnie backup tego pliku. Czyli wchodzimy w backup. Pokazuje nam się dysk C, a co za tym idzie bezpośrednia lokalizacja, gdzie był zlokalizowany ten plik, który chcieliśmy zbackupować. No i proszę, mamy tutaj plik o nazwie quota kropka T X T. Pokazano czas, kiedy odbył się ten backup, jaka jest pojemność tego pliku. No i otwieramy. Tutaj jest zawartość tego pliku. A żeby udowodnić, pokażę, jak wygląda oryginalny plik. Czyli też quota jest tak samo. Więc widzicie, bardzo łatwo jest zrobić taką kopię danych. Dziękuję za uwagę.